Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Jaguara XF pierwszej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Dlatego podczas przeglądu używanego pojazdu należy zwrócić szczególną uwagę na krawędzie nadkoli. Faktem jest, że Brytyjczycy stosowali filcową izolację akustyczną w szafkach. Niezłe rozwiązanie z punktu widzenia komfortu akustycznego, ale z jakiegoś powodu nie pomyślano o tym, że materiał ten szybko nasiąka wilgocią. W rezultacie izolacja akustyczna prawie zawsze pozostaje wilgotna, nawet w lecie. Niektórzy właściciele próbują nasycić go olejem, ale nie ma to większego efektu. Idealnie byłoby całkowicie pozbyć się filcowego hałasu i na jego miejsce nałożyć kilka warstw bitumicznej izolacji akustycznej. Spowolni to proces korozji w rejonie nadkoli, który w zdecydowanej większości używanych pojazdów już się rozpoczął. Niestety, niewielu nabywców Jaguara XF próbuje sprawdzić miejsca ukryte pod tą samą filcową izolacją akustyczną lub plastikowymi panelami ochronnymi. Ale na próżno. Pod nimi zwykle znajduje się wiele małych kieszeni korozji. Dodatkowo z biegiem czasu pod folią ochronną gromadzi się brud, co tylko przyspiesza procesy wyniszczające dla organizmu. Idealnie, jeśli planujesz jeździć Jaguarem XF przez dłuższy czas, natychmiast po zakupie zdejmij wszystkie osprzęt, wyczyść i dodatkowo zabezpiecz zardzewiałe miejsca. W przeciwnym razie, sądząc po doświadczeniu eksploatacyjnym starszych modeli brytyjskiej firmy, może dojść do powstania otworów przelotowych w korpusie i konieczności spawania podłużnic. Jednym słowem, za pięknem zewnętrznym, na którym opiera się większość sprzedawców, może nie kryć się najatrakcyjniejszy obraz. Przednia optyka Jaguara XF z biegiem czasu nie tylko ulega zmętnieniu, ale także pojawia się mikroskopijne pęknięcia na krawędziach. Soczewki Hele też nie są zbyt trwałe, średnio wytrzymują 5 lat, po czym zauważalnie blakną. Wydawałoby się, że to drobnostka, ale tylko do czasu, aż trzeba będzie kupić nową optykę. Ceny na nim nie można nazwać humanitarną. Wsporniki mocujące przedni i tylny zderzak są znacznie tańsze. Dlatego w razie potrzeby można je wymienić. Szczególnie często nawiasy odrywają się wraz z nadejściem zimnej pogody. Ważny niuans, przedni zderzak Jaguara XF zawiera okablowanie i sporo delikatnych elementów plastikowych. W przypadku nawet niewielkiego uszkodzenia zderzaka całe to wypełnienie nieuchronnie ucierpi, dlatego odbudowa samochodu nawet po banalnym parkowaniu w zaspie może być bardzo kosztowna. Właściciele Jaguara XF nie są odporni na problemy z zamkami w drzwiach. Każdy zamek ma parę silników blokujących, które z wiekiem zaczynają zawodzić. Ponadto zamki mogą przestać działać z powodu nadmiernego naprężenia lub przeciwnie, zwisających linek napędowych. Sytuację pogarsza fakt, że inżynierowie zapewnili dostęp do wnętrza drzwi wyłącznie przez małe okna.
W rezultacie wymiana uszkodzonego silnika zajmuje znacznie więcej czasu niż w większości innych samochodów. Na tym tle uszczelki drzwi, które mogą zużyć się jeszcze przed przebiegiem 200 tysięcy kilometrów, wydają się drobnostką. Zewnętrznie wnętrze Jaguara XF wygląda bardzo stylowo. Ale za odważnymi decyzjami projektowymi kryją się nie najdroższe plastiki wewnętrzne i wady w dopasowaniu paneli do siebie. Być może w porównaniu do hatchbacków klasy golfowej Jaguar XF robi wrażenie w środku, ale brytyjski sedan jest zdecydowanie gorszy pod względem jakości od tego samego piątki BMW. Po 180 do 200 tysiącach kilometrów skórzana tapicerka siedzeń staje się szczerze błyszcząca, a kierownica całkowicie się odkleją. Co więcej, w tym przypadku droższe wersje Jaguara XF będą wyglądać jeszcze bardziej nieprezentacyjnie. Zastosowano do nich drogie i delikatne skóry, na których ślady użytkowania są jeszcze bardziej widoczne. Kiedyś inżynierowie Jaguara byli bardzo dumni z amortyzatorów układu wentylacji, który zamykał się automatycznie po wyłączeniu samochodu. Być może zadziałałyby bez problemów, ale prędzej czy później znajdzie się kierowca lub pasażer, który będzie chciał samodzielnie zamknąć klapy lub z ciekawości je nacisnąć. W rezultacie ulegają awarii drążki lub, w najgorszym przypadku, silniki napędowe. Na szczęście rzadko trzeba zmieniać montaż modułu. Zwykle można uniknąć wymiany lub przyklejenia uszkodzonych prętów. Przed zakupem używanego egzemplarza nie zaszkodzi sprawdzić działanie innych chipów Jaguara XF, odpowiedzialnych za podświetlenie przycisków dotykowych oraz podkładkę automatycznej skrzyni biegów, która wraz ze wzrostem przebiegu coraz częściej zaczyna się zacinać. Samochody z pierwszych lat produkcji charakteryzowały się problemem z zaworem parownika klimatyzacji, przez co ten ostatni odmawiał chłodzenia wnętrza. Naturalnie usterka została usunięta w okresie gwarancyjnym i nie jest typowa dla używanych egzemplarzy. Najprawdopodobniej nowi właściciele będą musieli poradzić sobie z zadrapaniami na tulejach sprężarki klimatyzacji. Średnio kompresor wytrzymuje około 200 tysięcy kilometrów. Nie ma sensu zwlekać z wymianą. W przeciwnym razie system zostanie zatkany produktami zużycia i będzie wymagał całkowitego demontażu, a następnie dokładnego czyszczenia. Pojedyncza magistrala danych i wiele bloków, z których każdy odpowiada za osobny węzeł, lepiej nie pozwalać amatorom wsiadać do elektryki Jaguara XF. Instalację nowego systemu multimedialnego i innego sprzętu możesz powierzyć tylko elektrykom, którzy bezpośrednio specjalizują się w samochodach brytyjskich i znają wszystkie ich funkcje. Idealnie byłoby szukać egzemplarza w konfiguracji fabrycznej. Co więcej, prawie wszystkie Jaguar XF są początkowo bardzo dobrze wyposażone.
Blok dystrybucji prądu CJB, który Jaguary otrzymały od Forda, może sprawić wiele problemów. Blok jest stale wypełniony wodą, która wypływa ze źle ułożonego przewodu prowadzącego do silnika spryskiwacza. Po pierwsze, z tego powodu system klimatyzacji ulega awarii, a nieco później samo urządzenie. Ponadto jednostka CBJ, która zaczęła być instalowana w brytyjskim sedanie po aktualizacji, traci oprogramowanie układowe z powodu skoków napięcia. W rezultacie samochód w ogóle przestaje odpalać. Aby mieć pewność, że zdarza się to tak rzadko, jak to możliwe, należy uważnie monitorować wydajność akumulatora i generatora. Lepiej wcześniej wymienić wyczerpaną baterię. Niestety każdy problem z jednostką CBJ kończy się jej wymianą. Nawet serwis marki Jaguar nie będzie w stanie poprawnie przywrócić uszkodzonego oprogramowania. Ponadto oficjalnie zmieniono blok CBJ wraz z tylnym blokiem dystrybucji mocy. A wszystko to z powodu banalnego skoku napięcia lub kilkunastu kropli spływających z nieszczęsnego drutu. Z blokiem zalanym wodą nie da się nic zrobić. Ale rzemieślnicy wciąż walczą z uszkodzonym oprogramowaniem. Bardzo często podczas napraw ludowych wymienia się tylko wadliwą jednostkę. Pozwala to zaoszczędzić pieniądze, chociaż koszt wymiany w każdym przypadku okazuje się dość wysoki. W ostateczności, jeśli po prostu nie ma pieniędzy na poważne naprawy, możesz użyć standardowego oprogramowania, aby ponownie podłączyć wadliwe urządzenie. W takim przypadku urządzenie będzie działać do momentu rozładowania akumulatora, po czym samochód odmówi ponownego uruchomienia. Nie bez powodu doświadczeni zbieracze, szukając odpowiedniego Jaguara XF, zawsze odłączają zacisk od akumulatora i wyłączają zasilanie samochodu, po czym próbują go ponownie uruchomić. Muszą także zdemontować listwę progową znajdującą się u stóp pasażera z przodu. Poniżej znajduje się blok CJB. Jeśli na bloku pojawią się ślady wilgoci, wkrótce będzie trzeba go wymienić. Jest to również w pełni prawdziwe, jeśli wewnątrz bloku zostaną wykryte ślady tlenków. Nawiasem mówiąc, takie problemy są typowe nie tylko dla Jaguara XF, ale także dla Forda Mondeo czwartej generacji, a także dla trzeciego Focusa. Nie bez powodu wielu właścicieli brytyjskiego sedana często szuka elektryków w serwisach Forda. Większość Jaguarów XF prezentowanych na naszym rynku wtórnym ma pod maską trójlitrowy silnik benzynowy. Istnieje sporo przykładów z jednostką napędową 2.0 EcoBoost, którą zaczęto instalować w brytyjskim sedanie po zmianie stylizacji. Co zaskakujące, wśród używanych Jaguarów XF sporadycznie spotyka się także modyfikację diesla, choć w naszym kraju oficjalnie sprzedawana była tylko wersja o mocy 275 koni mechanicznych. Miłośnicy bardzo szybkiej jazdy powinni poszukać modyfikacji z silnikiem V8. Ale jest mało prawdopodobne, że uda Ci się szybko znaleźć odpowiedni egzemplarz. Na rynku wtórnym jest stosunkowo niewiele samochodów z silnikami V8.
Częstym problemem wszystkich Jaguarów XF, niezależnie od typu i wielkości silnika, są słabe chłodnice układu chłodzenia. Ich plastry miodu nie tylko szybko zatykają się brudem, ale także łatwo się odklejają. Dosłownie po 1,5 roku na grzejniku tworzy się warstwa płytki nazębnej, po której nie da się już obejść bez dokładnego czyszczenia. Większość właścicieli korzysta z myjki wysokociśnieniowej, ale często takie zabiegi wodne kończą się wygiętymi lub całkowicie podartymi plastrami miodu. Idealnie, aby dokładnie przepłukać chłodnicę, należy zdjąć zderzak, ale robi to tylko kilku właścicieli. Węże chłodnicy również nie mają długiej żywotności. W silniku o pojemności 3,0 litra górna rura biegnąca od chłodnicy do bloku jest uważana za element eksploatacyjny. A jeśli pierwsi właściciele Jaguara XF nie skąpili jeszcze zakupu nowej oryginalnej rury co 2 do 3 lata, teraz coraz częściej pojawiają się kopie po naprawach garażowych z nieoryginalnymi rurami. Benzynowe szóstki są dobrze znane nie tylko właścicielom Jaguara, ale także właścicielom wielu modeli Mazdy i Forda. Nie możemy jednak mówić o 100% podobieństwie. Silnik Jaguara wyróżnia się charakterystycznymi cechami w postaci specyficznej konstrukcji kolektora dolotowego i czterofazowych regulatorów. Napęd łańcucha rozrządu może wytrzymać ponad 200 tysięcy kilometrów, ale najlepiej byłoby go wymienić nieco wcześniej. W przypadku przerwy w obwodzie nie da się uniknąć poważnych napraw silnika. Jeśli chodzi o słabe punkty, należy do nich kompozytowy kolektor dolotowy. Z biegiem czasu z jego uszczelek zaczyna stopniowo wyciekać powietrze, co negatywnie wpływa na pracę jednostki napędowej. Oryginalne uszczelki nie są tanie. Klapy kolektora dolotowego wymagają okresowego przeglądu. Jeśli będą działać niekonsekwentnie, zużycie paliwa poważnie wzrośnie, a sam zespół napędowy straci przyczepność. Jeśli chodzi o tak zwane olejowanie silnika, to nie jest to wina najskuteczniejszego układu wentylacji. Doświadczeni właściciele Jaguara XF nie uważają tego za usterkę. Rozumieją również wysokie zużycie paliwa, które może sięgać 18 do 20 litrów na 100 km. Ci, którzy lubią jak najrzadziej odwiedzać stacje benzynowe, powinni zwrócić uwagę na Jaguara XF z trójlitrowym silnikiem diesla lub z wcześniejszą jednostką napędową o pojemności 2,7 litra. Nie ma zasadniczych różnic pomiędzy tymi silnikami. Ogólnie rzecz biorąc, trójlitrowy silnik wysokoprężny zyskał reputację silnika niezawodnego, ale nie jest pozbawiony niuansów, które należy wziąć pod uwagę podczas pracy. Silnik wysokoprężny ma nieprzyjemną cechę w postaci wycieków oleju przez przednią uszczelkę olejową wału korbowego.
Nieszczelności można łatwo wykryć również w przedniej części silnika. Zwykle winowajcą jest pompa olejowa, która nie jest w najlepszym stanie. Najgorsze jest to, że olej może dostać się na pasek rozrządu. Na szczęście w 2010 roku brytyjska firma zorganizowała akcję wycofania, podczas której w samochodach zamontowano nowy typ pompy olejowej. Inną sprawą jest to, że nie wszystkie samochody trafiły do oficjalnych dealerów, dlatego przy kolejnej wymianie paska rozrządu nie zaszkodzi sprawdzić serię pompy oleju. Jest to również ważne, ponieważ pompa starego typu nie jest w stanie zapewnić wymaganego ciśnienia. W rezultacie przy przejechaniu ponad 100 tysięcy kilometrów silnik bardzo często musi pracować w trybie głodu oleju, co negatywnie wpływa na stan wałków rozrządu. Wycieki oleju w okolicy pokryw głowicy cylindrów i pochylenia są niezawodną oznaką braku oleju lub przegrzania silnika. Niestety głód oleju poważnie skraca żywotność tulei wału korbowego. Właściciele Jaguara XF regularnie znajdują olej w turbinie. Jednak w tym przypadku nie ma potrzeby przygotowywać się do wymiany turbiny. Należy raczej zwrócić uwagę na układ wentylacji skrzyni korbowej, który prawdopodobnie pogorszył się w swoim działaniu. Nawiasem mówiąc, wiele silników diesla przeszło już poważne naprawy. W tym przypadku niezwykle rzadko mówi się o idealnej jakości napraw, dlatego należy porzucić takie przypadki. Reszta to typowe problemy wszystkich jednostek diesla. Po przejechaniu 150 tysięcy kilometrów wtryskiwacze piezoelektryczne będą wymagały większej uwagi. Są niezwykle wrażliwe na przegrzanie, co jest szczególnie istotne przy słabym układzie chłodzenia silnika. Kolejnym problemem jest zatykanie się sadzy zaworu EGR i turbin. Kolektor dolotowy również dość szybko się zatyka, po czym plastik, z którego jest wykonany, pęka. Brytyjski sedan dzielił silnik benzynowy 2.0 EcoBoost z samochodami Mazda i Ford. Nie ma żadnych skarg na wydajność i koszty obsługi tego silnika. Tego samego nie można powiedzieć o zasobach. Niestety za dużą moc 240 koni mechanicznych, wziętą z niezbyt dużej objętości, musiałem zapłacić ekstremalne wymagania dotyczące jakości paliwa, lepkości oleju i warunków temperatury pracy. Na długą żywotność mogą liczyć tylko właściciele, którzy preferują odmierzoną jazdę, skrupulatnie kontrolują czystość chłodnic i są skłonni wydawać pieniądze na benzynę klasy 98. Złe paliwo lub lekkie przegrzanie natychmiast prowadzi do detonacji, która jest zabójcza dla lekkich tłoków. Oczywiście w pewnym stopniu tak zwana kontrola detonacji powinna uchronić Cię przed tymi problemami, ale faktem jest, że w samochodach wyprodukowanych w latach 2012-2013 wystąpił błąd w oprogramowaniu. Innymi słowy, kontrola stuków nie działała dobrze.
Oczywiście Jaguary zaktualizowały oprogramowanie, ale nie było oficjalnego wycofania w tej sprawie. W rezultacie wielu właścicieli nigdy nie dotarło do dealerów. Jednak nawet biorąc pod uwagę przepisane oprogramowanie, silnik 2.0 EcoBoost nadal pozostawał niezwykle wymagający zarówno pod względem jakości paliwa, jak i jakości oleju. Jednostka napędowa V8 o pojemności 4,2 litra jest dostępna zarówno w wersji wolnossącej, seria i34, jak i kompresorowej, seria i34S. Strukturalnie obie modyfikacje silnika różnią się jedynie modułem sprężarki, który znajduje się w wypukłości bloku cylindrów. Naturalnie nieco bardziej złożona konstrukcja wersji kompresorowej wiąże się z większymi problemami i droższą konserwacją. Chociaż ogólnie silnik o pojemności 4,2 litra uważany jest za bardzo niezawodny, chociaż typowe dla niego są również problemy ze szczelnością dolotu. Jeśli chodzi o żywotność łańcuchów rozrządu, mogą one z łatwością wytrzymać 150 do 200 tysięcy kilometrów. 5,0 litrowy silnik V8 nie ma nic wspólnego z silnikiem 4,2 litrowym. Jest to silnik nowej rodziny, który początkowo został opracowany z uwzględnieniem instalacji do ładowania. Jednostka napędowa brzmi świetnie i cieszy uszy siedzących w aucie niesamowitym lambejgą przy dodawaniu gazu i redukcji biegu, jednak za przyjemność trzeba zapłacić niską żywotnością katalizatorów. Nie są w stanie wytrzymać nawet 100 tysięcy kilometrów. Ponadto 5-litrowy silnik V8 stale pracuje na granicy detonacji, co prowadzi do szybkiego przepalenia tłoków i uszczelek głowicy cylindrów. Nasza nie najwyższa jakość benzyny 95 również przyczynia się do wystąpienia tego zjawiska. Z kolei 5,0 litrowe V8 ma bardzo wyrafinowany układ chłodzenia, dzięki czemu z wielkim hukiem radzi sobie z dużymi obciążeniami. W rezultacie, przy prawidłowej obsłudze i terminowej konserwacji, żywotność grupy tłoków może osiągnąć 300 do 350 tysięcy kilometrów. Zdając sobie sprawę, że Jaguar XF nie będzie łatwo konkurować z niemiecką premium, jego twórcy nie mogli zignorować potrzeby mieć modyfikację sedana z napędem na wszystkie koła. Wersja z napędem na wszystkie koła pojawiła się jednak dopiero po zmianie stylizacji i została połączona jedynie z trójlitrowym kompresorowym zespołem napędowym. Logicznym wynikiem jest to, że na każde 10 Jaguarów XF z klasycznym napędem na tylne koła przypada tylko jeden napęd na wszystkie koła. Wydawać by się mogło, że biorąc pod uwagę doświadczenie inżynierów Jaguara, nie powinno być problemów z przekładnią napędu na tylne koła, a okazało się, że jest odwrotnie. Nawet element mechaniczny ma problemy.
Głównym słabym punktem jest tylna skrzynia biegów. Po tym, jak pojawiło się zbyt wiele skarg dotyczących nieszczelnych uszczelek napędu, brytyjska firma musiała nawet zorganizować akcję wycofania. Ale nawet w tych samochodach, w których w ramach napraw gwarancyjnych wymieniono tylną skrzynię biegów, po przejechaniu 150 tysięcy kilometrów nadal wyczuwalne są nieszczelności. Ci właściciele, którzy nigdy nie dotarli do oficjalnych dealerów Jaguara, prawdopodobnie jeździli, dopóki w skrzyni biegów nie pozostał olej. Niestety, gdy tylko poziom oleju spadnie do poziomu krytycznego, dochodzi do przegrzania i wyrzucenia oleju, a to z kolei prowadzi do śmierci pary głównej. Oczywiście wielu właścicieli Jaguara XF, wiedząc o tym problemie, co jakiś czas dolewa oleju do skrzyni biegów, jednak jest to nic innego jak półśrodek. Można się tylko domyślać, jak szybko płyn roboczy został zaktualizowany przy zakupie używanego egzemplarza. Pod tym względem modyfikacja za pomocą benzyny kompresorowej 8 wygląda korzystnie. Wykorzystuje inną skrzynię biegów, z którą nie ma problemów. Osłona zewnętrznego przegubu homokinetycznego jest również uważana za słaby punkt, którego zewnętrzną część można łatwo pozostawić bez smarowania. W wersjach z napędem na wszystkie koła Brytyjczycy zastosowali skrzynię rozdzielczą Magna, którą można było spotkać także we wczesnych wersjach BMW z systemem X-Drive. Problemy ze skrzynią rozdzielczą są znane od dawna. Obejmuje to zużycie przekładni, zużycie sprzęgła i zacinający się mechanizm krzywki kulkowej. Ale ogólnie, nawet pomimo szeregu typowych niedociągnięć, skrzynia rozdzielcza Magna jest uważana za dobry mechanizm. Pod warunkiem wymiany oleju co 50 tysięcy kilometrów, bez problemu wytrzyma do 200 tysięcy kilometrów. Należy być przygotowanym z góry na to, że oryginał nie jest tani. Jeśli problem finansowy jest bardzo poważny, możesz poszukać tańszych olejów, które będą kompatybilne ze skrzynią rozdzielczą BMW. W zależności od silnika i roku produkcji Jaguar XF był wyposażony w automatyczne skrzynie biegów ZF różnych serii. Skrzynia biegów ZF6 HP26, która została zamontowana również w crossoverze BMW X3 generacji E83, okazała się nie najbardziej udana. Konstrukcyjnie ta sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów jest bardzo złożona, co oczywiście wpływa na jej niezawodność. Ze względu na wstępnie ustawiony algorytm pracy skrzyni, sprzęgło blokujące przekładni hydrokinetycznej zużywa się bardzo szybko, co od razu wpływa na czystość płynu roboczego. Zarówno jednostka hydrauliczna, jak i pompa bardzo na tym cierpią. A ponieważ ZF oficjalnie nie skróciło okresów międzyobsługowych skrzyń biegów, nie jest zaskakujące, że w wielu samochodach po przejechaniu 100 tysięcy kilometrów sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów jest na wyczerpaniu. Oczywiście nie można mówić o pierwszej wymianie oleju po przejechaniu 80 tysięcy kilometrów. Aby w jakiś sposób przedłużyć żywotność skrzyni biegów, olej należy wymieniać co 35 do 40 tysięcy kilometrów. Jednak nawet przy regularnym serwisowaniu oleju nie można oczekiwać, że żywotność skrzyni znacznie wzrośnie.
Przemiennik momentu obrotowego początkowo okazał się mało niezawodny, a pod wpływem wibracji tuleja pompy olejowej stopniowo pęka. Automatyczna skrzynia biegów nie jest wolna od nieszczelności poprzez uszczelki wiązek przewodów. W dużej mierze winni są za to sami Jaguari, którzy wybrali niewłaściwy materiał na elementy gumowe, ale nie można lekceważyć wad konstrukcyjnych samego pudełka. Oryginalne rurki układu chłodzenia boksu wytrzymują maksymalnie 5 do 6 lat. Nic dziwnego, że rzemieślnicy specjalizujący się w samochodach brytyjskiej marki starają się samodzielnie wybierać trwalsze węże żaroodporne. Ale to nie zawsze pomaga. Automatyczna skrzynia biegów, nawet w stosunkowo łagodnych trybach pracy, nadmiernie się nagrzewa. Jednocześnie nadal nie można polegać na standardowym i w pełni funkcjonalnym układzie chłodzenia. Jego możliwości skutecznego chłodzenia pudełka nie są wystarczające. W wersjach z silnikiem diesla i sedanach z mocnymi silnikami V6 i V8 inżynierowie przewidzieli dodatkową chłodnicę, ale umieścili ją przed nadkolem. W rezultacie po roku okazuje się całkowicie zatkany brudem i okazuje się całkowicie bezużyteczny. Ponadto zawór termostatyczny dodany do układu z czasem zaczyna się zacinać, co prowadzi do przegrzania automatycznej skrzyni biegów. Niestety sprawa nie ogranicza się tylko do przegrzania i szybkiego zanieczyszczenia oleju. Ze względu na ciągłe skoki ciśnienia oleju i zły materiał, tuleje automatycznej skrzyni biegów zużywają się bardzo szybko. Do listy problemów można łatwo dodać zużycie mechatroniki i elektrozaworów. Dzięki temu zaraz po zakupie warto odłożyć pokaźną kwotę, która prędzej czy później będzie potrzebna na naprawę automatycznej skrzyni biegów. W późniejszej wersji skrzyni biegów ZF, która otrzymała indeks 6HP28, opisane problemy nie zniknęły, ale pojawiały się rzadziej lub przy większym przebiegu. Mechatronika stała się nieco bardziej niezawodna, nie trzeba się spodziewać niespodzianek po zmodyfikowanych tulejach, olej nie brudzi się tak szybko. Ponadto inżynierowie zmienili algorytm działania samej skrzynki, dzięki czemu jej temperatura pracy spadła o około 15 stopni. Co zaskakujące, automatyczna skrzynia biegów ZF8HP45, która została zestawiona z dwulitrowym silnikiem EcoBoost, pomimo bardziej złożonej konstrukcji, okazała się bardziej niezawodna niż skrzynie sześciobiegowe. Oczywiście naprawa automatycznej skrzyni biegów będzie kosztować więcej, ale jest to w pełni rekompensowane mniejszą liczbą chorób dziecięcych. Dodatkowo ośmiobiegowa skrzynia biegów charakteryzuje się lepszą adaptacyjnością, dzięki czemu nawet w stanie zużycia zmienia biegi bez mocnych szarpnięć. Wadami 8-biegowej automatycznej skrzyni biegów jest szybkie zużycie satelitów w przypadku okresowych przeciążeń. Nie zapomnij o przegrzaniu. Pod tym względem sytuacja nie jest lepsza niż w przypadku sześciobiegowych skrzyń biegów. Materiały eksploatacyjne do zawieszenia Jaguara XF są drogie, a do brytyjskiego sedana jest niewiele nieoryginalnych części zamiennych. Tak więc przy wymianie dźwigni w przednim zawieszeniu, po 3 z każdej strony i cichych bloków będziesz musiał wydać dużo pieniędzy.
Do ramion dolnych dołączone są wymienne ciche bloki. Jeśli chodzi o zasoby większości części zawieszenia, można je nazwać średnimi. W układzie kierowniczym zastosowano wspomaganie hydrauliczne. Przekładnia kierownicza Jaguara XF przecieka bardzo rzadko, ale zaczyna pukać przy przebiegu około 100 do 120 tysięcy kilometrów. Właściciele napotykają nieszczelne przewody jeszcze wcześniej. Przyczyną wycieków jest to, że lampy wysokociśnieniowe wzmacniacza nie są wystarczająco dobrze zwinięte. Jeśli jednak dokładnie monitorujesz poziom płynu roboczego, drążek kierowniczy wytrzyma dość długo. Nie ma żadnych skarg na układ hamulcowy Jaguara XF. Od czasu do czasu mogą pojawić się problemy z czujnikami układu przeciwblokującego, ale problem ten nie stał się powszechny. Jest to bardzo dobre, ponieważ same czujniki są szczerze mówiąc źle ustawione, dlatego ich okablowanie pęka na zakręcie i jest dość drogie. Na szczęście przy wymianie można zastosować nieoryginalne czujniki, które kosztują o połowę mniej. Przewody hamulcowe w Jaguarze XF mogą pokryć się drobnymi pęknięciami po 5 do 6 latach użytkowania. Lepiej wymienić je na nowe od razu po zakupie. Obraz niezawodności Jaguara XF jest mieszany. Stylowe nadwozie rdzewieje na dole, a automatyczna skrzynia biegów, niezależnie od wersji, nie ma długiej żywotności. Z drugiej strony brytyjski sedan może liczyć na dobre silniki. Przy właściwej i terminowej konserwacji nie spowodują więcej problemów niż jednostki napędowe Mercedes-Benz, Audi i BMW. Pytanie tylko, czy wszyscy właściciele używanego Jaguara XF są gotowi wydać pieniądze na naprawdę wysokiej jakości usługi. Jeśli nie, lepiej poszukać innych, tańszych i prostszych technicznie samochodów. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.